Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj znowu spotykamy się, żeby rozważyć słowo, które Kościół proponuje dzisiaj dla nas. I zacznijmy od modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Prosimy Ciebie, Duchu Święty, oświecaj teraz nasze serca. Dotyka nas przez swoje słowo, które Bóg przygotował dzisiaj dla nas, byśmy mogły i potrafiły zrozumieć, co naprawdę oznacza przebaczyć. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Wtedy podszedł Piotr i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć bratu, jeśli wobec mnie zawini? Czy aż 7 razy? Jezus mu odpowiedział: Nie twierdzę, że 7, lecz aż 77 razy. Dlatego Królestwo Niebieskie podobne jest do króla, który postanowił rozliczyć się ze swoimi sługami. Kiedy zaczął to robić, przyprowadzono mu dłużnika, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego oddać, Pan kazał go sprzedać wraz z żoną i dziećmi i wszystkim, co posiadał. W ten sposób chciał odzyskać dług. Wtedy sługa upadł przed nim na ziemię i błagał: Okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad tym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Gdy ów sługa wyszedł, spotkał innego sługę swego pana, który był mu winien 100 denarów. Chwycił go, zaczął dusić i mówił: Oddaj wszystko, coś winien. A on upadł na ziemię i prosił: Okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. On jednak nie chciał, lecz odszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Gdy inni słudzy dowiedzieli się o tym, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli o wszystkim swojemu panu. Wtedy pan wezwał go i powiedział: Jesteś złym człowiekiem. Darowałem ci cały dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czy i ty nie powinieneś był zmiłować się nad swoim dłużnikiem, tak jak ja zmiłowałem się nad tobą? I Pan rozgniewany wydał go katom, dopóki nie odda mu całego długu. Podobnie postąpi z wami mój Ojciec, który jest w niebie, jeśli każdy z was szczerze nie przebaczy swojemu bratu.
Ten fragment Ewangelii, który słyszymy dzisiaj, jest bardzo głęboki. I ten fragment się znajduje w tej części Ewangelii, która mówi, jak my zobaczymy na początku, wracając do początku 18 rozdziału, który będzie mówił konkretnie mowa o relacjach we wspólnocie uczniów. I to jest ten moment, kiedy Jezus chce uczyć swoich uczniów, jakie mają być ich relacje. I ten fragment tak naprawdę odnosi się przede wszystkim do nas wszystkich. To my jesteśmy Jego uczniami i my mamy się uczyć, jak mamy żyć wewnątrz naszych wspólnot. I widzimy tutaj przez ten cały rozdział do rozdziału 19, że jest ciągłe zaproszenie do przebaczania. I to jest warunek, który jest konieczny, żeby życie wspólnoty w ogóle było możliwe. Nie istnieje żadnej wspólnoty, gdzie wszyscy są dobrzy i idealni. Ale w dobrej wspólnocie bracia i siostry się nawzajem przebaczają. I tylko taka wspólnota ma prawo do istnienia i istnieje. I wspólnota to jest takie miejsce, gdzie ludzie mają naprawdę bardzo prawdziwe i głębokie relacje. I teraz idźmy już bardziej do tekstu. Werset 21. Piotr zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć bratu, jeśli wobec mnie zawini? Czy aż 7 razy? Z jednej strony, kiedy ja czytałam różne komentarze na ten temat, pytanie Piotra i jego poprzeczka już jest bardzo wysoka. 7 razy przebaczyć to już jest dużo. I tak naprawdę tu ten fragment w tym fragmencie spotykają się Stary Testament i Nowy. Dobrze wiemy, że w Starym Testamencie oko za oko i ząb za ząb. I Piotr, właśnie Piotr, to jest też ciekawe, tu się używa imię nowe Szymona, Piotr. I to już jest nowy człowiek, który tak naprawdę potrafi już myśleć inaczej i on pokazuje to. I dlatego on nie mówi: Panie, no przebaczy 3 razy. On pyta 7, czyli już zwiększa. I to jest bardzo ciekawe, że Jezus naprawdę jego zaskakuje. Zaskakuje. I tak naprawdę te 77 razy nie chodzi o ilość w tym momencie, a chodzi o jakość przebaczenia. I dla niektórych z nas może dzisiaj będzie to bardzo trudne pytanie i głębokie, jeśli chodzi o moje przebaczenie. Czy są sytuacje w moim życiu i w Twoim, kiedy ja mówię, już więcej nie będę przebaczać? Już nie da się. I właśnie Jezus mówi dzisiaj, aż 77 razy, czyli zawsze.
Werset 23. Dlatego Królestwo Niebieskie podobne jest do króla, który postanowił rozliczyć się ze swoimi sługami. To jest moment, ten werset mówi o tej możliwości, tej prawdzie, która spotka wszystkich nas. My sobie żyjemy, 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 tworzymy pewne relacje, mamy pewne zachowania, mamy pewne skłonności. I niekiedy się wydaje, że nikt nie będzie nas sądził. I dużo ludzi, którzy gdzieś są, żyją bardzo daleko od Boga, tak myślą. I każda przypowieść, która jest, ona pokazuje początek i koniec. I właśnie ta przypowieść właśnie jest taka. Ona pokazuje nam, że w pewnym czasie będzie koniec tego wszystkiego. Przyjdzie król, Bóg, i będzie nas rozliczać. I przed nim staje pierwszy jego dłużnik. I ten dłużnik jest winien mu, jeśli przeliczyć mniej więcej na ile to znaczy, 340 ton złota lub srebra. Dla nas to jest bardzo dużo, dla nich tym bardziej. To jest coś, co tak naprawdę zadaje się pytanie, jak aż tyle ten król mógł dać mu długu? Dlaczego tak się stało? I dochodzimy do bardzo ważnej refleksji, którą właśnie Jezus nam chce dać i pokazuje przez tą przypowieść. Tym królem jest Bóg. Tylko Bóg może tyle razy pomóc nam i pozwala nam zadłużyć wobec Niego. I tylko On jest tym, który rzeczywiście nam tyle razy może przebaczyć. I dlatego właśnie Bóg jest tym, który pozwala w nieskończoność pewne rzeczy w naszym życiu robić. I to jest też może taki moment, kiedy niektórzy myślą, że mogę robić złe rzeczy i będę żyć bezkarnie. I dużo ludzi tak postępuje. Ci, którzy nie mają nic wspólnego z wiarą i z prawdą. Oni myślą, że nigdy nie nastąpi koniec, ale on przychodzi. I co się dzieje? Ten sługa, który otrzymuje przebaczenie, jak się dowiadujemy z tej przypowieści, on wyszedł, jak mówi werset 28, spotkał innego sługę swego pana, który był mu winien 100 denarów.
To jest prawie nic. To jest prawie nic. I jest bardzo ciekawa reakcja, która się odbywa w tej sytuacji. On wychodzi i tak naprawdę wygląda, że on ma tyle radości, tyle zdziwienia tak naprawdę, myślę, że został wybaczony i on naprawdę spotyka drugiego człowieka, który jest mu winien prawie nic i on nie chce mu wybaczyć. On postępuje źle. On nie chce usłyszeć tego, co nie minęło 5 minut tego samego zachowania. I nawet ciekawe, kiedy ja patrzyłam i porównałam wersety 26 i 29, one są bardzo podobne. I w jednym przypadku i drugim oni padają na ziemię przed tym, którym są dłużni. Oni padają na ziemię i jeden błaga, a drugi prosi. Więc zachowanie ich jest identyczne. Identyczne. Jeden jest dłużny 340 ton złota albo srebra, a drugi 100 denarów. I dlatego co się dzieje? Sytuacja bardzo podobna, ale rozwiązanie sytuacji jest różne. I dobrze wiemy, że kiedy Pan słyszy o tym wszystkim, On jest bardzo smutny. I On rozumie, że coś takiego, to co On doświadcza i widzi, ten król, nasz Bóg, kiedy patrzy, kiedy ja z serca nie mogę przebaczyć swemu bratu, jak mogę stawać przed Bogiem i prosić o wybaczenie? Wydaje się to nielogiczne, nie? Ale bardzo często my tak postępujemy i dużo lat niekiedy nie możemy komuś wybaczyć jakieś zło. I bardzo często to zło, nie mówię o sytuacjach rzeczywiście bardzo dramatycznych, ale mówię o słowach. Bardzo często jest trudno wybaczyć złe słowo, które ktoś powiedział o mnie albo o tobie. I my możemy tak żyć bardzo długo czasu. I wiemy, jaka jest reakcja tego Pana, reakcja Króla. I też możemy wyobrazić, jaka będzie reakcja naszego Boga, kiedy staniemy przed Nim. Kiedy my prosimy o wybaczenie, my mamy wybaczyć. I zakończyć nasze rozważanie chciałam jednym fragmentem z dzienniczka, który właśnie przypada na ten dzień dzisiejszy, 13 13 września, to jest numerek 474, 76, tylko to był rok 1935. I to sam dzień, w którym Jezus uczy Faustynę modlić się koronką do Bożego Miłosierdzia. I to jest moment, kiedy ona się modli i widzi w pewnym momencie anioła, którego nie może powstrzymać, anioła gniewu Bożego. I ona się modli różnymi modlitwami, które ona zna, ale ona widzi, że on nie ustaje. I ona zaczyna słyszeć w sercu słowa: Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. I po tych słowach anioł nie ma mocy, nie ma siły. I wiemy, że ta modlitwa, jak Jezus sam mówi, to jest modlitwa na usmierzenie gniewu mojego. Dlatego dla wszystkich, dla kogo jeszcze jest trudno przebaczyć, kto by nie chciał tego robić, zapraszam, żebyśmy prosiły o to miłosierdzie przez koronkę, żeby Pan Bóg pozwolił, żeby nasze serce błagało o miłosierdzie dla nas, ale też dla wszystkich ludzi, którzy potrzebują Jego miłosierdzia. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.